Zwykle. Do pierwszej osoby, pierwszego lajka, czy tam łapki, jak to się nazywa. I króciutkie przeczucia, a później pytanie. Dobra, poczekamy na pierwszy, pierwszy komentarz, na pierwszą osobę, która się odezwie. Dlatego, że jednak mimo wszystko będą zmiany. No dobra, cisza, cisza. Zaraz zobaczymy, kto się odezwie, powie cześć. Pierwsza osoba jest. Dobra, zaczynamy. Jestem nieogolony, opalony, bo jestem na urlopie w Bułgarii. A tu słońce świeci. Basenik i tym podobne rzeczy. Dobra, o, witam, śmierć eremity na tle księżyca w Baranie. No wreszcie, kurczę, starzy widzowie się pojawiają. No, słuchajcie, yy, tak, o, trzydzieści osiem już naskoczyło to, uf, wow. Czyli jednak ktoś ogląda ten kanał. Słuchajcie, yy, chcę się podzielić, podzielić tylko jednym przeczuciem w związku z tym filmem, o którym wspomniałem, o hejcie związanym, jakby naprowadzającym, naprowadzanym na dziecko nie mojego prezydenta. To zresztą nie ma znaczenia aż tak wielkiego w tym momencie. Słuchajcie, jest jedna rzecz, to jest moje przeczucie, zastanawiałem się nad tym, po prostu tak czuję, tak muszę się podzielić. Jest to operacja tak zwanej fałszywej flagi. Oczywiście promowane jest dziecko, tak doradzają gdzieś tam temu nie mojemu prezydentowi, mm, domniemanemu nie prezydentowi. Pokazują dziecko, narażając je na hejt. Więc można by po prostu pomyśleć, że on ma po prostu niedorozwiniętych doradców. Zacznijmy od tego. No ale raczej uważam, że jest trochę inaczej. To nie są niedorozwinięci doradcy, to są doradcy, którzy pod płaszczykiem, że wszystko będzie dobrze, że to takie fajne, wizerunkowe będzie i tym podobne rzeczy, pozwalają, a wręcz zachęcają do wszelkiego rodzaju publikacji z dzieckiem, na którym to dziecku skupia się hejt. Obrzydliwy, wstrętny, paskudny hejt na dziecku. I rozmawialiśmy o tym ostatnio. Moje przeczucie jest jednakowoż takie. Jest to operacja tak zwanej fałszywej flagi, o którym zarówno nie mojemu prezydentowi, jak i doradcom domniemanego nie mojego prezydenta jest dokładnie wiadomo. Oni dokładnie wiedzą, po co to jest robione. Jest to operacja fałszywej flagi.
W momencie, kiedy pojawia się jakikolwiek artykuł na temat y, tego człowieka i jego dziecka, jego dziecko gdzieś tam jest, a to zrobiło to, a to jeździ na hulajnodze, a to coś, pojawia się od razu masa trolli, fejkowych profili, które w obrzydliwy sposób zaczynają atakować dziecko. I teraz dlaczego mówię, że jest to operacja fałszywej flagi? To jest celowa operacja, gdzie trole, opłacone trole, PiS miał zresztą wielu troli opłacanych, to o tym doskonale wiemy, że przy wielu sytuacjach opłacali farmy troli. Jest uruchamiany ten hejt po to, żeby oskarżać jakąkolwiek możliwą opozycję. Bo to oczywiście są treści, że jakby krzywdzące, paskudne pod adresem, adresem dziecka, jednocześnie pod adresem tego człowieka, który y, zajął stanowisko, aczkolwiek nie wiadomo, czy wygrał. Także jest to operacja fałszywej flagi. Po co? Po to, żeby szczuć społeczeństwo. Po to, żeby za ten hejt oskarżać wszelką możliwą opozycję. Wszelką możliwą opozycję. To jest moje odczucie. Tak to widzę. Tak to czuję. Bo nie chce mi się po prostu wierzyć, że część, że opozycja, czyli krótko mówiąc nazwijmy to po imieniu, ta inteligentniejsza część społeczeństwa, żeby pakowała się w takie sprawy, aczkolwiek oczywiście psychopata znajdzie się wszędzie. Ok? Tutaj jest to, robi jednak mimo wszystko wrażenie, jak się to obserwuje, w szczególności na jakichś tam Facebookach i tak dalej, to jest to, widać, że to jest celowe działanie, że zaraz, natychmiast po opublikowaniu artykułu z iluś fejkowych, dziwnych kont lecą obrzydliwe jakieś obrzydliwe hasła pod adresem dziecka. No i obracane jest to, że robi kto kto. Przeciwnicy. Także tylko tyle chciałem powiedzieć, że jesteśmy w tej chwili świadkami czegoś, co w czasie drugiej wojny światowej i przed drugą wojną światową też były różnego prowo- rodzaju prowokacje, że na granicy coś się wydarzyło, byli tam, by, byli to Niemcy przebrani w polsce mundu-, polskie mundury, były operacje fałszywej flagi, wielokrotnie jest to stara ta taktyka jak świat, albo jeszcze starsza.
Więc yy, myślę, że jak mówię, operacja fałszywej flagi to to, że wiecie, o czym mówię. Jest to zrobione celowo, jest to zrobione świadomie. Yy, nie przypominam sobie, żeby którekolwiek dziecko któregokolwiek byłego prezydenta doświadczyło takiej ilości hejtu, jak już doświadczyła córka tego pana. Dla mnie to, tak jak powiedziałem, jest to instrumentalne wykorzystywanie dziecka w celach politycznych bez uwagi, bez poświęcenia uwagi na możliwe konsekwencje. Więc już tutaj bezdyskusyjnie, sorry, ale ja bym temu panu to jako ojciec odebrałbym prawa y, rodzicielskie w tej sytuacji. Co wyjdzie ze spotkania Putin-Trump? Co wyjdzie ze spotkania Putin-Trump? Niewiele wyjdzie. Niewiele wyjdzie. Ja zresztą, nawiasem mówiąc, powiedziałem jakiś czas temu, już długo, to już do, to Anusia będzie wiedziała, <laughs> kiedy powiedziałem coś takiego. Powiedziałem, że to będzie rodzaj nowej Jałty, gdzie będzie, będą usiłować podzielić, podzielić Ukrainę pomiędzy towarzysza Putina i towarzysza Trumpa. To już dawno powiedziałem i w tym kierunku to idzie. Co wyniknie z tych? Nic nie wyniknie moim zdaniem specjalnego. Nic specjalnego z tego nie wyniknie. Na pewno nie zakończy to wojny, to jest po pierwsze. Yy, Ukraina nie została zaproszona do stołu, więc yy, w tym momencie Stany Zjednoczone, yy, pomimo że nie zrzucają niczego, to są takim samym wrogiem jak i Putin. No, zresztą Trump jest jego produktem, także, także tu, tu specjalnie nic wielkiego nie będzie. Ale będzie parcie na to, żeby wymusić na Ukrainie, żeby się poddała rozbiorom. I ja to mówiłem już jakiś rok temu. Co wyjdzie z podatku na Kościół? Nie chce mi się robić wizji dzisiaj, ale hmm, jakby to powiedzieć. Jeśli zostanie wprowadzony podatek na Kościół w Polsce, aczkolwiek to nie, moim zdaniem nie przejdzie, to w tym momencie dziewięćdziesiąt procent Polski będzie ateistami. Tyle w temacie. Ja jestem zwolennikiem takiego rozwiązania. Uważam, że każdy katolik powinien płacić pięćdziesiąt procent swojej pensji. Każdy inny członek każdej innej możliwej religii powiedzmy pięć procent.
I wtedy byłoby jasne, wtedy byłoby od razu wiadomo. Wtedy by nagle się okazało, że wszyscy niewierzący. <laughs> Dobra, kochani. My tu gadu gadu. Ja podzieliłem się szybciutko moimi odczuciami, a teraz przechodzę do pytania. Słuchajcie, to jest taki pomysł i taki pomysł w sumie, który zrodził się paręnaście minut temu, albo przypomniał się paręnaście minut temu, kiedy rozmawiałem z kimś z mojej rodziny o tak zwany duży comeback, czyli żeby pójść jednak mimo wszystko w kierunku satyry z Eustachym i jakby więcej tego zrobić, zrobić nawet być może osobny kanał, być może zamienić ten kanał na kanał satyryczny bardziej z Eustachym. Oczywiście to są sprawy techniczne, bo może, może tamten, tamto się zrobi na przykład na Instagramie. Yy, satyrę. O, rozdzieli się te pewne rzeczy. Yy, powiem wam szczerze, nudzi już mi się robienie czegoś jako jasnowidz kanału. No, to już jest dla, dla mnie to już jest nudne, stało się powszechnym chlebem codziennym. Yy, owszem, uwielbiam mimo wszystko robić konsultacje i pomagać ludziom, ale znudziło już mi się publikowanie jakichś wizji. Szczerze. Minął już jakiś taki pewien okres, ja to wielokrotnie w życiu do, doświadczyłem, że dochodzę do takiego pułapu, w którym w pewnym momencie jakiś temat staje się hmm, zdarty. W związku z tym potrzeba jest czegoś nowego i właśnie padła taka myśl, żeby zrobić duży comeback Brzuchomówcy, Wojtka Brzuchomówcy z lalką, Eustachym i satyrą. Teraz pytanie, ja oczywiście, słuchajcie, żebyśmy byli jasne, znudziło mi się, że coś tam, ale ro, robię to, no robię, bo trzeba się dzielić, bo trzeba jednak tym mimo wszystko podrzucać coś. E, także jak najbardziej tak. Natomiast y, mam takie wrażenie, że w tej chwili już taką potrzebę też mam w środku, żeby jednak pójść w kierunku satyry z Eustachym. I teraz pytanie takie, czy chcielibyście, aby Eustachy, czyli moja lalka, wrednowata, złośliwa, satyryczna, cyniczna czasami, sarkastyczna, wróciła medialnie. Czy chcielibyście czegoś takiego? Czy chcielibyście, żeby na przykład powstał kanał z Eustachym, gdzie byłaby satyra? Już wiecie, że w satyrze jestem dobry, jeśli nie mówić, że bardzo dobry. Akurat wartość swoich jakichś pewnych rzeczy znam. Wartość literacką swoich, swoich wierszy, swoich tekstów, które pisałem, znam, po prostu znam.
I nie boję się tego powiedzieć, że są na wysokim poziomie. Tyle w temacie. I nic tego nie zmieni. Żaden burak mnie inaczej nie przekona. W związku z tym zastanawiam się, czy nie zrobić jednak mimo wszystko z taką już... No wtedy jak startowałem z Eustachym, to wtedy byłem młodym chłopięciem. Teraz już minęło dwadzieścia może lat, dodało się. Człowiek dojrzał, przeżył różne rzeczy, przerobił różne rzeczy, poznał różne rzeczy, zebrał różnego rodzaju doświadczenia i doświadczenie zawsze można przekuć na coś satyrycznego o jakiejś takiej fajnej wartości. Więc pytanie takie, czy chcielibyście, aby Eustachy wrócił medialnie? I wtedy, jeśli tak, to ja po prostu to tak czy siak zrobię, <laughs> ale ciekaw jestem was, waszych, waszych odpowiedzi. No i Dominik tutaj zadaje pytania, podczas gdy ja powiedziałem jedne swoje odczucia, drugie tak, a reszta mi się, kochani, nie chce mi się, jestem na urlopie. W tej chwili ja raczej mam wyłączony po prostu umysł. Uważam, że urlop czy odpoczynek jest konieczny po to, żeby umysł zaczął patrzeć z innej perspektywy na świat. Więc mi się nie chce po prostu żadnych wizji robić, a po co mi to? A po co mi to? A po pytanie, po co wam to? Ja rozumiem, że chcecie na przykład mieć konsultację prywatną, macie jakieś problemy do rozwiązania. Ale tu jakieś tam wizje, przepowiednie. Słuchajcie, mi nie zależy na tym, żeby być drugą babą Wangą, yy, czy tam jakimś, nie wiem, tym Nostradamusem. Mam kolejny zwis na, był całkowity zwis na to. Raczej w tej chwili coraz bardziej mnie korci właśnie po opublikowaniu ostatnio mojego wiersza. Tak sobie pomyślałem, zawsze mnie moi znajomi opieprzali, że powinienem więcej pisać, że powinienem więcej takich rzeczy tworzyć. Kiedyś nawet do teatru napisałem, do jednego spektaklu napisałem piosenki. I to napisałem w ciągu jednej, jednego wieczoru. I tych piosenek było pięć, sześć? Fajnych. I tak się zastanawiałem, czy, czy, czy może po prostu no, no, no nie ruszyć. No. No, już od podstawówki mówiono mi, że mam lekkie pióro. Jak pamiętam, w podstawówce napisałem bajkę, nie pamiętam bajki. Wiem, że po prostu no, był to zachwyt i rechot po prostu nauczycieli, że taki mały szczyla potrafi, kurczę, taką bajkę wymodzić po prostu satyryczno-komiczną. Więc chyba pora, pora zrobić coś takiego, żeby Eustachy wrócił do łask. Przestał ciągle siedzieć w tej walizce, bo mu się tam pewnie nudzi. Trzeba go może uruchomić z powrotem i puścić dalej. Niech on mówi wredne wiersze, a ja będę tylko patrzył. Także poczekam na wasze opinie, poczekam na wasze komentarze.
Dobra. Wiecie co? Patrzę na wasze komentarze. Cieszę się, że piszecie. Bardzo mi miło, ale dzisiaj nie będzie żadnej więcej wizji. Podzieliłem się pewnymi odczuciami. Tak jak się podzieliłem, zadałem pytanie i co? Po, teraz pozostaje tylko poczekać. Zobaczymy, co napiszecie w komentarzach. W komentarzach pod wideo. Ok? Nie na czacie, tylko pod wideo. Aha, co do niektórych tam troli, nie przejmujcie się nimi. Oni pomagają kanałowi istnieć, pomagają w jego widoczności. Także zostawiamy, niech sobie piszą, chociaż jest nieprawdopodobny wysyp ostatnio właśnie troli o charakterze faszystowskim, co jest bardzo niepokojące i o tym też już mówiłem niedawno. Dobra. W tych dziwnych czasach trochę satyry będzie bardzo przydatna. No, ja też tak uważam, Barż. Ja też tak uważam. Satyra. Nie, nie durnowate tam dowcipy, po prostu jak te kabareciki, które tam się produkują yy, i noska zadzierają. Jest na przykład taki kabarecik, yy, który zanim jeszcze pierwszy raz do telewizorka wskoczyli, to byli fajne chłopaki, kurczę, wódeczkę żeśmy pili przy jakichś wstępnych tam eliminacjach do Paki, czy jak to tam się nazywało. To byli fajne chłopaki, a potem to takie nosy już zadarte, po prostu już takie gwiazdory się zrobiły, że o, ja pierdzielę, że to bez kija nie podchodź, więc zlew kompletny. Ale faktycznie brak mi, mi jako człowiekowi na przykład w tej chwili, wiecie, ja jestem wychowany na kabarecie Olgi Lipińskiej. Ja się wychowałem na Tuwimie, ja się wychowałem na, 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 na Brzechwie Tuwimie, na, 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 w, w, również no, jakby teatr po prostu no, był moim konikiem i czasem no, nie chce mi się pracować oczywiście na etacie w teatrze, ale czasem bym sobie coś tam zagrał. No oczywiście tęskni się za sceną, bo to było fajne, to było fajne. No ale ze samej sztuki nie dało wtedy wyżyć. Wtedy taki pan dyrektor w teatrze zaprosił mnie na rozmowę sezonową i mówi: panie Wojtku, mam dla pana podwyżkę z pięćset dwadzieścia na pięćset pięćdziesiąt. A ja mówię: dziękuję bardzo za, za szczodrość, panie dyrektorze. Bardzo dziękuję. No ja już tam podpisałem umowę z niemieckim teatrem, teatrem objazdowym poprzez Pagart. No i wtedy wyjechałem na kilka, trzy miesiące autokarowej podróży po całych Niemczech. Widziałem osiemdziesiąt chyba miast. No i się tam występowało za, gdzie no, za jeden spektakl płacono mi połowę tego, co miesięczna stawka w teatrze wtedy była. Gdyby stawki były normalne, za które można było żyć, On jeszcze, ten dyrektor, podziękował kolegom, z którymi się chałturzyło. No to może bym został. Ale wtedy tak sobie pomyślałem, no kurczę, nie. Tu dla sztuki z głodu ginąć, a w nosie mam. Wiecie co, brakuje mi czasami właśnie czegoś takiego, takiej, takiej nieprymitywnej po prostu, tylko, ty, ty, tylko jakiejś takiej troszeczkę bardziej satyry ze smaczkiem. Ona może być nawet i wulgarna, ale wulgarna poetycko. Jak patrzę na przykład w tej chwili na tak zwanych stand-uperów, to się tak zastanawiam, mówię, kurczę, no po prostu takie dowcipy, takie no totalne dresiki, no to wcale nawet nie jest śmieszne. Im więcej klnie, co drugie słowo. Ja uważam, że każde, nawet bardzo wulgarne słowo jest uzasadnione, to wtedy może istnieć. Wtedy faktycznie można, można go użyć, użyć, jeśli to y, działa na rzecz materiału, a jeśli jest tylko i wyłącznie wtrętem takim, tym, to, to ja przepraszam bardzo, ale tak, takich dowcipasologów y, przy każdej budce z piwem można było kiedyś spotkać, nie? Także kabaret Olgi Lipińskiej, kabaret Dudek, kabaret, kabaret Dudek, właśnie, kabaret starszych panów to wzory niedoścignione. Mi się podobało, jak oni się właśnie bawili językiem, że i wespół, wes, wespół, w zespół, wespół, w zespół, by rząd moc, móc wzmóc, nie? Albo pomagała matce praczka, którą czkawki wstrząsał szok. Bo, kurczę, nie pamiętam tej piosenki, ale niektórzy znają. Pomagała matce praczka, którą czkawki wstrząsał szok. I, i matka tka, i tatka tka, a tkaczka czka, i też tam tka. Przecież to było piękne. Także ja jestem za tym, żeby po prostu wejść z taką satyrą. Oczywiście ja mam pełną świadomość, że to będzie niszowe, że to nie będzie dla chamów, tylko będzie dla bardziej wykwintnych widzów, ale chyba trzeba dać Eustachemu wejść w media z powrotem. Co wy na to? Zobaczmy jeszcze jakieś parę komentarzy. O, widzę, że, że dużo z was jest na tak. Zobaczmy, poczekajmy jeszcze chwileczkę na jakieś komentarze. No napiszcie, co o tym myślicie. A wiecie co, obecne czasy, to co się dzieje w Polsce, daje naprawdę wiele materiału, wiele możliwości, żeby porobić sobie naprawdę wredną satyrę z tego. Wiele możliwości. I są barwne, nieciekawe, ale barwne czasy. I to naprawdę jest się z czego pośmiać. A satyra ma to do siebie, że się powinna narywać z czegoś bieżącego.
Nie to, co robił pan Pietrzak na przykład, Jan Pietrzak, który, nie wiem, dwadzieścia lat od komuny minęło, on sobie wiersze tam, czy, czy martyrologię tą swoją uprawiał, cały czas nabijając się z komuny. No, trupa się już nie, kop, nie kopie, to już nie jest satyra. Satyra zawsze powinna ruszać tematy na bieżąco i walić po tematach na bieżąco, a nie po, że tak powiem, odgrzewanych kotletach. Anusia, dziękuję za dołączenie. Słuchaj, to jest tylko tak, ja powiedziałem takie krótkie swoje przeczucie o, oper- o operacji czerwonej flagi, fałszywej flagi i zadałem tutaj widzom pytania, zresztą ja wiem, że odsłuchasz, o takie pytanie, czy przywrócić Eustachego medialnie, dlatego że coraz bardziej korci mnie, żeby jednak zmienić pewne proporcje i żeby dać ożyć Eustachemu medialnie w satyrze i tym podobnych rzeczach. Prawdopodobnie trzeba będzie to robić na osobnym kanale, albo zrezygnować z jednego kanału, zrobić satyryczny tylko, albo tudzież yy, postarać się poprowadzić to dwutorowo, niezależnie, albo coś takiego. No, jak najbardziej jesteś za tak. Marek Janusz to troll bez twarzy. Gdy się na niego popatrzy, to widać, jak sobie jajka poparzył. A nie, no tam bomba atomowa rozwiąże nasze problemy. I już? No, do tego czasu jeszcze mamy trochę czasu. Dobra, zobaczmy jakieś inne komentarze. No, coś widzę. Widzicie, to jest taka, to jest, to jest to. Trolle mają więcej energii do dyskusji i to jest niestety łatwo wykorzystać politycznie. To jest właśnie to, że siły zła, które w tej chwili mają swojego prezydenta, są bardziej zorganizowane, bardziej gotowe do działania. I to jest właśnie groźne. To jest groźne i to może być bardzo ładnie wykorzystane politycznie, na przykład do robienia operacji fałszywej flagi, tak jak powiedziałem wcześniej.
Niestety jest pewien problem z tą taką mądrzejszą częścią społeczeństwa, że ponieważ ta mądrzejsza część społeczeństwa posiada empatię, troszeczkę więcej I Q, troszeczkę więcej są wyedukowani, to zanim coś napiszą, się dziesięć razy zastanowią. A członek sekty zła, zwolennik zła, faszyzmu, nazwijmy to, po prostu działa. On się nie przejmuje, co my o nim myślimy. On się nie przejmuje tego, że robi z siebie idiota, ale on pisze, on działa. Sagę, przepraszam was, kochani widzowie, którzy... <laughs> No ja wiem, niektórzy są wrażliwi, ale po prostu no muszę tutaj jednemu tro-, trollowi pokazać tak. Okej? Jakby, ale żeby nie było, ten... To ja tylko tak. No ten palec mi jakoś, wiecie co, kur-, skurczu mam i dlatego używam tego. Dobra. Anusia, jak zwykle skomentowała, a ja ci powiem Annusiu. Annusiu, zobacz, to się robi tak. Dobra, ja sobie popatrzę jeszcze chwileczkę, co wy tam piszecie i puścimy wolno temat, niech idzie w świat. An-, Anusiu, tak jakbyś była w Anglii, to trzeba uważać, bo w Anglii, jak chcesz zamówić dwa piwa, to trzeba pokazywać tak, bo jak pokażesz tak, to oznacza to samo, co to, tylko podwójnie. Dobra, kochani, sami widzicie. Trolle partycypują, Anusia robi co może, a wy nic. Dobra, cześć, trzymajcie się.